Ruchy do pracy, dzbany! O, proszę, proszę, o tym mówiłem. To nieprawdopodobne, że tak potężny klejnot znajdował się w tak nieoczekiwanym miejscu. Nareszcie go mamy. Wykopaliśmy klejnot. Uwolnijcie nas.
Nie tak prędko. Harować!
Ach.
A potężny Mortolu, golemy zaatakowały nasze królestwo. Do ataku! No to teraz dostaniecie łomot. Zaraz wam...
Dzięki, Kostek.
A co tu się wyrabia?
Nic. Piskusiu, nic ci nie jest? Musimy pokonać Mortola. No i pozamiatane.